Hej, cześć siemanko, z tej strony Ginter i witam was w kolejnym odcinku z serii Kangurek Kao, runda druga. W poprzednim odcinku rozpoczęliśmy sobie zimową krainę, do której dostaliśmy się pociągiem, gdyż dowiedzieliśmy się, że Hunter planuje wraz z maszynistą zwiększyć dostawę zwierząt, które mają trafić do niewoli, do ciężkiej pracy lub, no kto wie, może będą chcia- będzie chciał je przerobić na jakieś futra czy inne, no, materiały, które sprawiłyby, że zwierzątkom stałaby się krzywda. Ja jednak planuję pokrzyżować jego plany, no i wyruszymy sobie, słuchajcie, w dalszą naszą podróż po zimowej krainie, aby rozprawić się z tym złym maszynistą. Generalnie próbowałem nagrać już jeden raz ten odcinek i z jakiegoś powodu, no, nagranie się zepsuło. <laughs> Yy, więc słuchajcie, robię podejście drugie. Yy, nie przeszedłem żadnego poziomu w tym, więc co do tego kilka monet będzie pozbieranych już. No niestety nie mam na to aż takiego wpływu. No ale słuchajcie, mimo to przemy przed siebie.
Przerwałeś przygodę.
Planuję w tym odcinku już dokończyć tą zimową krainę, no i już w następnym odcinku będzie coś nowego, słuchajcie, szalona jazda, czyli wraca, słuchajcie, motyw snowboardowy znany między innymi z pierwszego Kao, ale ten tutaj będzie, słuchajcie, doszlifowany, no w każdym możliwym aspekcie. No jak widzicie, przez to mam już sześćdziesiąt dwie monety, przez to, że już próbowałem to raz nagrać, no i... no i co?
Śpiesz się do kopalni kryształów. Maszynista szykuje tam transport zwierząt dla Huntera. Masz bardzo mało czasu, więc wykorzystaj snowboard.
No dobrze, no to jazda. No i tak jak mówiłem, snowboard znamy już z pierwszego Kao, ale ten tutaj będzie o wiele, wiele przyjemniejszy, słuchajcie. Mam tu jedną monetę, którą opuściłem, no i słuchajcie, yy, mamy tutaj też życie, teraz nie jest tak jak w pierwszym Kao, że jak wpadnę w cokolwiek, to po prostu zginę. Zginąłbym, gdybym wpadł do tej dziury tutaj na przykład. A tak to, gdy wpadnę w jakieś rzeczy, które mają taką niebezpieczną kolizję, to po prostu stracę część zdrowia, które widzicie w lewym górnym rogu. Te tutaj flagi, które widzieliście, to są checkpointy, więc też nie będę musiał zaczynać od początku po śmierci. No i będą tutaj takie komparki, które będą próbowały mnie zabić tymi kolcami. Oj, oj. Mamy tutaj też taką mechanikę grindowania na tych tutaj słupkach, więc jest to też mega fajne. Fajna nowość względem y, snowboardu w pierwszym Kao. Póki co, jak widzicie, też jest tu mega mało monet, bo pozbierałem akurat te na początku. I warto w ogóle też niszczyć te fioletowe kryształki, bo w nich kryją się właśnie y, monety. Oj, oj, oj. No, nie będę też forsować się na to, żeby zbierać wszystkie monety za pierwszym przejściem, nie będę was tym napastować, słuchajcie. Zbiorę je sobie ewentualnie przy yy, przejściu poza nagraniem, żeby już na sto procent to wszystko śmignąć też. Oj, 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 dawaj, grinding. Ekstra. No i tutaj będzie też taki bardziej niebezpieczny grinding, gdzie tutaj będę musiał się troszkę odchylać, żeby zdobyć monety, ale muszę uważać, żeby nie odchylić się za bardzo, bo jeżeli odchylę się za bardzo, to generalnie spadnę w przepaść. No i też musimy wykonywać te skoki w odpowiednim momencie, jak jesteśmy na tej czer... Oj. Na tej czerwonej linii. Chociaż teraz jakoś za późno chyba wcisnąłem akurat ten skok.
Więc postaram się już teraz tak nie spaść. Nie jest to trudne, chociaż pamiętam, że za dzieciaka naprawdę też miałem tutaj nie lada problemy z, z przeskakiwaniem niektórych tych dziur. Właśnie w tym miejscu. Ale jak widzicie, nie jest to wcale takie trudne, trzeba po prostu jak najprędzej wcisnąć skok w momencie, gdy będziemy już na tym czerwonym fragmencie tej szyny. No i pięknie. Tutaj musimy uważać, bo nie lada tutaj pułapki i lawiny będą na nas czekać. Jak widzicie, tutaj z góry jakieś kamienie spadają. Czy to wygląda jak jakaś mega masywna kula. Ops. Dawaj, dawaj, grinduj. Pięknie. O nie, <laughs> nie aż tak pięknie jednak. Czemu dźwięk takiej wody, jakbym tam się uto- utopił? A, never mind. No więc słuchajcie, względem pierwszego K O i pierwszego snowboardu, który tam zaznaliśmy, to jest naprawdę gigantyczny update. O rany. Tamten spadek to pomińcie, to... Nie wiem, czemu tak się wydarzyło. Wypadek przy pracy tak zwany. Dobra, tutaj sobie przegrindujemy. Pięknie. No i tutaj kolejna przed nami sekwencja, słuchajcie. No i tym razem powraca sekwencja ucieczkowa, w której będziemy przed tą koparką uciekać. Tutaj jest zdecydowanie najłatwiej, słuchajcie, ominąć te monety, bo nie wiem, z której strony muszę jechać, żeby na pewno je zebrać. Więc trzeba być bardzo ostrożnym. Wow. Nigdy nie wiadomo, czy zaraz się nie trafi jakaś, słuchajcie, dziura, którą muszę przeskoczyć. Ajajaj. Dużo monet ominiętych. Dawaj, dawaj, o właśnie. Tego, o tym mówiłem. To tam jakiś pociąg w ogóle jechał też. Tutaj musimy być bardzo ostrożni. Nie mogę też zwalniać tempa. No i słuchajcie, udało się. Więc etap ukończony, a ja sobie teraz go na spokojnie, słuchajcie, jeszcze powtórzę, żeby pozbierać ominięte przeze mnie monety. To, co sobie, słuchajcie, zawsze bardzo cenię w nagrywaniu filmów, jest to, że względem na przykład streamów, które kiedyś regularnie prowadziłem, mogę sobie to zatrzymać i po swojemu poprawić ewentualnie. A tam to gdybym chciał przechodzić wszystko na sto procent, to oj, musiałbym męczyć i męczyć. No ale to słuchajcie, taka krótka myśl. Kopalnie kryształów przed nami. Więc główne miejsce, do którego chcieliśmy się oczywiście udać. Wow, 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 wow. Słuchajcie, tutaj niebezpieczeństwo nie lada nas czekało. Więc gdyby, <laughs> słuchajcie, tutaj tych monet nie zdążył zebrać, no to musiałbym, słuchajcie, się z nimi już pożegnać. O, tu jeszcze gwiazdeczka. Wow, chłopaki. Wykorzystam na was moją oczywiście ulepszoną tutaj moc stąpnięcia.
No i co, zobaczmy w ogóle, ile tutaj rzeczy jest. sto trzydzieści dukatów, dwadzieścia gwiazdek oraz dwadzieścia kryształów, więc raczej poziom dość krótki stosunkowo powinien być. Mm, w sumie nie wiem, czy mi starczy czasu na ten odcinek odpowiednio, żeby w trzydziestu minutach się zamknąć, słuchajcie, z tą krainą zimową do końca. Jeżeli to tak szybko znowu będę przechodzić jak ostatnio. Ale dobra, zobaczymy. Postaram się też nie lecieć i nie za bardzo tutaj wszystkiego bez komentarza pozostawiać. Tutaj mamy coś a la szyszka, czyli po prostu mamy przedmiot, który wygląda troszkę inaczej, no ale działa zupełnie identycznie jak szyszka. Zobaczcie, nawet w prawym górnym rogu nie ma zmienionej ikonki. No i musimy sobie rzucić tym oto kryształem w ten przycisk, który tam na ścianie się znajduje. I dzięki temu, słuchajcie, odblokowujemy wagonik, czyli taki mini środek transportu. Coś podobnego jak mieliśmy wcześniej tą, słuchajcie, tratwę, czy tam ponton. Teraz będziemy sobie podróżować takim wagonikiem. No i słuchajcie, na naszej drodze będą czasami takie spadki. Ojoj! Zapomniałem, czy on się zatrzyma, czy nie. Więc tak trochę zaryzykowałem. No i w ten sposób będziemy sobie czasami właśnie wagonikami podróżować pomiędzy różnymi sekcjami. Widzicie, roi się tutaj od kolejnych gnomów, które będą tutaj pilnować porządku dla samego maszynisty i huntera. To w ogóle kamery nie mogę obracać z jakiegoś powodu. Gra mi nakazuje, żeby było tak, <laughs> tak, a nie inaczej. Mi się nie za bardzo podoba, bo tu na przykład widzicie, że gwiazdka i kryształki były ukryte, a ja nie mogłem sobie ustawić kamery, żeby to w ogóle zobaczyć. Okej, tutaj znowu działający przycisk. A i muszę nawet w ten sposób na niego tylko i wyłącznie, żeby sobie aktywować mechanizm tutaj. I będzie nam on potrzebny, żeby dostać się oczywiście do góry. Już chyba wszystko zebrałem, ale wezmę sobie jeszcze ten... A, już mam maksa. Dobra. Po zabiciu tego gnoma się te drzwi otworzyły. No i mamy tutaj, słuchajcie, taką windę, która nas ajdź przetransportuje na kolejne piętro. Poczekam na spokojnie. Wow, wow, wow. Chyba w powietrze odbiłem. No i słuchajcie, będziemy jechać kolejnym wagonikiem. Teraz jednak na naszej drodze będą te pająki trujące, które za wszelką cenę będą chciały mnie tutaj złapać i zatrzymać. Dobra, tutaj sobie wskoczymy. Tutaj mamy te same pale, które wcześniej mieliśmy w, tam przy tamie. No i kolejny. Na szczęście go trafiłem, no ale ten samonaprowadzający kwas jednak zdołał mnie jeszcze sięgnąć. Niestety. W ogóle to oni są całkiem mocni, jak mam być szczery.
Dobra. Kolejne stalaktyty, akurat się tego spodziewałem. I ten przycisk możemy sobie już aktywować pięścią bezpośrednio. A głęboko musimy być w tej jaskini, zobaczcie tutaj niebezpiecznie. Mnóstwo lawy. Au. Rykoszetem już dostałem jakimiś odłamkami, które już dosłownie spadły na ziemię. Pędzimy przed siebie. O. Nie będę się tym leczyć. Albo dobra, bo już tu nie będę wracać pewnie, to zbiorę, żeby co by się tu nie marnowało. Żeby to jakiś gnom po-, potem zebrał po mnie, no to nie, no co ty. Tutaj sobie aktywujemy przejście dalej. Znowu przycisk, który działa. No i wjedziemy sobie teraz tą windą do góry. Z powrotem do tych bezpieczniejszych klimatów, bardziej zimowych. Tam to już trochę gorąco się robiło, przyznam szczerze. Dobra, kolego. Odpuść sobie. To tutaj mamy kolejną platformę. Ja to wyzbieram, zanim tam wejdę. To. A gdybym coś ominął, to mógłbym tam bez problemu zeskoczyć na dół znowu. A za niedługo w ogóle kolejną moc odblokujemy. Ja dokładnie pamiętam, w którym miejscu to będzie. W ogóle mam tak zakodowane w głowie, gdzie się odblokowuje te moce, słuchajcie, mniej więcej. To będzie całkiem w ogóle daleko, w sensie, no... Wydaje mi się, że następna kraina jest trochę pozbawiona tych gwiazdek. Z pewnego powodu, o którym na razie wam nie będę za bardzo jeszcze mówić. Nie, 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 nie. Nie no, dobra, to sobie już zbiorę. Jak tak to ominąłem. No i mamy kolejny taki segment, w którym będziemy, słuchajcie, musieli całkiem sprawnie się poruszać, żeby nie wpaść do lawy. O, coś na podobno. O, pingwinki! Pingwinków akurat wyeliminować nie mogę. Coś jak z tymi jeżozwierzami, które spotkaliśmy w... Były całkiem niedawno. Ej, oj, o nie, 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 nie. Dawaj mi ten dukat. No zobaczcie, zaraz będziemy w połowie, jeżeli chodzi o... Uuu. Całe szczęście tutaj mogłem jeszcze się odbić od tej lawy. Zaraz będziemy w połowie, jeżeli chodzi o dukaty, które są nam potrzebne. O, co do dukatów, to będzie taki pewien też element casualizujący to. Jestem w ogóle ciekawy, ile tak faktycznie trzeba tych dukatów zebrać, żeby nie mieć problemu potem się przedostać dalej. Bo z jednej strony ta gra widać, jakby chciała być tym takim kolekt-, ko-, kolektatlonem, to w ogóle się nazywało takie gry, w których żeby progresować dalej trzeba było zbierać jakąś walutę. Na przykład Mario sześćdziesiąt cztery albo Banjo-Kazooie, gdzie zbieraliśmy puzelki, żeby przedostawać się do kolejnych krain i tak jakby bez zbierania ich nie byliśmy w stanie po prostu dalej grać.
Ta? Ja to już wam później będę opowiadać o tym elemencie, który mocno casualizuje tę produkcję względem właśnie tych kolektatlonów, które sprawia, że w tej grze nie trzeba wcale tak bardzo się rozglądać za niektórymi dukatami, które są jakoś lepiej ukryte. Okej. Widzę, że już, słuchajcie, mamy ukończoną w takim razie tę zimową krainę. Z tego co widzę. Jeszcze sprawdzę, czy wszystko tutaj zebrałem. Wszystko. To co? Wsiadamy do pociągu. No i słuchajcie, czas na starcie z maszynistą. Stacja. No i słuchajcie, tutaj zanim z, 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 będziemy mogli zetrzeć się z maszynistą, to musimy pokonać jego sługusów. Czyli tutaj myśliwych, którzy będą w tych pociągach, słuchajcie, jechać. Potem możemy, słuchajcie, wnioskować, że właśnie myśliwi działają właśnie dla niego. Dobrze. Pięknie.
Tu bumerangi ci nie pomogą.
Okej, bumerangi może mi nie pomogą, ale na to przychodzi wyrzutnia szyszek, którą sobie właśnie ciebie zlikwidujemy. Więc musimy, słuchajcie, w niego nawalać. On tutaj ma wyrzutnię beczek. Pięknie. W razie pierwsza faza za nami. Czekają nas jeszcze dwie. No i kolejny, słuchajcie, pociąg z myśliwymi. No, nie jest to trudne, bo większość tych, słuchajcie, bumerangów dosłownie lgnie prosto na nich, więc to jest naprawdę ciężko nie trafić w nich. Mam być szczerym. Dobra. Lecimy. Tutaj <laughs> można tak spamować, tu nie ma żadnego cooldownu, słuchajcie, więc można po prostu lecieć i lecieć z nim. Nie ma tutaj żadnego problemu z tym. Dobra. No tutaj będziemy musieli tylko poczekać, aż się odpowiedni myśliwi wychylą z pociągu. Też, też ich chyba trochę będzie więcej? Tak, jeszcze tam i tutaj pewnie jeszcze z pociągu wyskoczy. No dawaj. A, tam na suficie jeszcze. I tutaj faktycznie też ostatni. No i dobra. Finałowe starcie tutaj z maszynistą. Tutaj nie masz się już za czym chować, kolego. Więc to szybka piłka będzie. No i żegnamy. No i słuchajcie, maszynista tutaj kapituluje. Postanawia uciec. No i w ten sposób, słuchajcie, zimowa kraina znowu jest spokojna.
Kao! Dobrze, że już jesteś! Udało ci się uwolnić zwierzęta z transportu w zimowej krainie! Hunter będzie wściekły! Dużo zebrałeś monet?
Tak, ale wciąż jest ich za mało.
Nie szkodzi! Słyszałam o wyścigu, który ma odbyć się w porcie. Nagrodą jest tysiąc dukatów. Idź w stronę latarni morskiej. Tam znajdziesz motorówkę.
<laughs> No i właśnie, dosłownie o tym przed chwilą mówiłem. Mamy, słuchajcie, pierwszy element casualizujący bardzo tę produkcję, jeżeli chodzi o mm, zbieranie tych dukatów, co no ułatwia szczególnie grę ludziom, którzy y, nie zbierają wszystkiego, nie rozglądają się za tymi dukatami. Ja w tym momencie wszystkich dukatów, czekajcie, mogę sobie sprawdzić tysiąc czterysta pięć, <laughs> więc tak naprawdę, słuchajcie, jak wygram ten wyścig w motorówek, będę miał już ich dwa tysiące czterysta pięć, co sprawi, że zabraknie mi już ich tylko niecałe sześćset. Więc naprawdę będzie to... Mm, szybko to pójdzie. Szkoda, że brakuje mi pięć kryształów, bo mógłbym jeszcze, słuchajcie, w tym odcinku pokazać wam jeden bonus, a tak to, słuchajcie, po tym wyścigu motorówek ja już odcinek bym sobie zakończył, bo yy, nie chcę też, żeby on <clears throat> już otwierał przed nami nową krainę, chociaż widzę, że strasznie szybko ta seria minie, słuchajcie, myślę, że jesteśmy już w połowie gry, a mamy tych kraj... a mamy już, słuchajcie, ile to jest czwarty odcinek, tak? No w sumie nie masz takiej tragedii, jak myślałem. Yy, bo zastanawiałem się, czy ta seria nie będzie miała tyle samo odcinków, co pierwsza część Kao, która wydawała mi się już i tak stosunkowo krótka, ale jednak będzie chyba tro- trochę więcej tego. Dobra, tutaj mamy port, słuchajcie, i znajduje się tutaj właśnie motorówka, której możemy użyć, aby po prostu yy, wziąć udział w wyścigu. I mamy tutaj, słuchajcie, znowu kolejny środek transportu, który powraca w, w, z pierwszej części Kao. No i tutaj również jest on doszlifowany do takiego stopnia, aby był on dużo, dużo przyjemniejszy.
Na miejsca? Gotowi? Start!
No i słuchajcie, mamy w takim razie wyścig. A, dobra, chciałem sobie te beczki z jakiegoś powodu porozbijać, jakby one miały mi coś dać. E, dobra, mamy tutaj w takim razie wyścig z bosmanami. No i możemy sobie, słuchajcie, tutaj używać yy, takich śrubek, które możemy podnosić, dzięki którym mamy takie swoiste nitro. Jest tutaj kilka miejsc ze skrótami, z których, których <laughs> widzicie, że teraz nawet skorzystam z jednego z nich. No i musimy sobie jak, jak najczęściej zbierać te właśnie... Yy, no, nazywam to śrubkami, dlatego że to się tak, słuchajcie, nazywało w jednym z... w następnej części Kao. I mamy tutaj też takie właśnie, jak widzicie, obręcze, przez które jak przeskoczę, to odblokowuję sobie możliwe skróty. Gdybym właśnie przez tą obręcz nie przeskoczył, to miejsce, które teraz, yy, przez które przepływam, byłoby zamknięte. No jest to niejaki skrót po prostu, więc warto sobie tego, z tego na pewno korzystać. Chociaż chyba najlepszym skrótem jest i tak to miejsce, które na początku użyłem. Już wam zaraz pokazuję, jak to wygląda. Generalnie też jak normalnie się uderzam w beczki, to odbijam się, a gdy używam tego dopalacza, to tak nie jest. I tutaj jak wskoczymy sobie z nitro, to jest taki bardzo fajny skrócik, z którego warto sobie korzystać. Więc to, to nitro jest tutaj najbardziej pomocną rzeczą. W ogóle ten wyścig jest naprawdę prosty też. Fajna trasa ogólnie, no ale za dużo tutaj jest rzeczy, które <laughs> stosunkowo bardzo, za, za bardzo ułatwiają. Teraz wam pokażę też, jakby tutaj jakbym miał płynąć bez tego. O kurczę, tutaj w ogóle teraz dałem tak, że nie złapałem nawet nitra. Tutaj też wam pokażę teraz drogę, jakbym miał płynąć bez. Tutaj w ogóle też takie utrudnienia w, w, w kwestii tych wałków, które też znamy między innymi z pierwszego K O, tam ich było bardzo dużo. Akurat. No i co, przed nami ostatnie okrążenie. To może wam tutaj jeszcze pokażę, jak wygląda e, moment, w którym jak, e, bym chciał przepłynąć, nie używając e, tego skrótu. Czyli gdybym chciał sobie tutaj dołem przepłynąć. A, to zwykły tunel, chociaż tutaj takie fajne akurat fontanienki małe. No i co, przepłynę sobie jeszcze tędy, tutaj też mnie jeszcze nie było. Się troszkę wystraszyłem, że w ten wałek wpłynę. No jak raz, raz otworzyłem ten skrót, to widzę, że on już jest na stałe otwarty. Nawet nie wiedziałem, że to tak działa. No, wyścig jest bardzo prosty, jak widzicie. Chociaż miałem w dzieciństwie trochę problemów z tym wyścigiem w niektórych elementach <laughs> tego e, po prostu używania nitro w odpowiednich momentach. No i słuchajcie, wygraliśmy. Bosmani tutaj nie mieli ze mną żadnych szans. Wynik dwa czterdzieści osiem. Oczywiście mógłbym go poprawić, gdyby nie fakt, że chciałem wam pokazać, jak wygląda z grubsza ta cała plansza. No i co, wracamy sobie.
Hej, zaczekaj! Usłyszałem od papugi, że pomogłeś wielu zwierzętom. Nasz świat także potrzebuje twojej pomocy. Hunter wraz z ośmiornicą zatruwa ocean. Wszystkie żółwie, które im przeszkadzały, zostały zamknięte w klatkach. Pokonaj ośmioramiennego bandytę i uwolnij moich przyjaciół.
Który zawsze byłem fanem tego, jak on mówił o ośmioramiennym bandycie, słuchajcie.
Nice. Mm. Dobra, słuchajcie, w tym miejscu sobie odcinek zakończymy. Zdecydowanie najkrótszy odcinek, zdaję sobie z tego sprawę, ale no nie chciałem już tutaj zaczynać kolejnej krainy. Mm. Więc podzielimy sobie, słuchajcie, serię na jeszcze trzy odcinki. Więc odcinków z Kangurka Kao będzie po prostu siedem. Co i tak sprawia, że seria jest dużo krótsza niż się spodziewałem. Myślałem, że tych odcinków w takiej formie trzydziestominutowej wyszłoby mi z dziesięć, żeby po prostu gra byłaby na pięć godzin, gdy robię ją na sto procent i chciałem wam pokazać i opowiedzieć o większości aspektów. No ale jednak y, gra jest dużo krótsza niż zapamiętałem to, chociaż no też pamiętałem, że ta gra jest naprawdę krótka, w szczególności jeżeli już nie ma się problemów z żadnym etapem tak naprawdę. Generalnie też yy, jeszcze pozwolę sobie troszkę tutaj opowiedzieć o jednej rzeczy, bo sobie w sumie przypomniałem o tym, że w dwa tysiące piątym roku, czyli rok przed wyjściem trzeciej części Kangurka Kao Tajemnica Wulkanu, ym, wyszło, wyszła taka wersja Kangurka Kao na handheldy i na konsolę Kao Challengers. I tam były dodane jeszcze bodajże trzy etapy. Jeden świat, który był takimi bagnami, trochę takim klimatem halloweenowym, gdzie mieliśmy też jeden segment z pojazdem, y, gdzie jeździło się na biegającej miotle, co też było w ogóle fajne, ale ciekawi mnie sam aspekt tego, że twórcy nie wprowadzili tego w tym re-release'ie na Steamie, który no według mnie z racji tego, że no twórcy zrobili tę wersję na handheldy i tak jakby tworzyli serię kilku nowych etapów, nie postanowili, żeby zawrzeć jakąś, nie wiem, zrobić Kao Complete Edition po prostu na Steamie i zawrzeć te wszystkie poziomy. Gdybyście mieli też od razu pytanie, czy ten Kao Challengers się u mnie pojawi, to od razu raczej sprostuję, że wątpię, ponieważ poza tym, że musiałbym pewnie emulować tą grę i też posiadam gdzieś na stanie Kao Challengers, którego kiedyś sobie zakupiłem w wersji fizycznej, bo posiadałem tę grę na mojej konsoli P S P. Ale no nie widzę w tym całkowicie sensu, dlatego że tak naprawdę dziewięćdziesiąt procent gry to jest to samo. I ewentualnie widziałbym raczej coś w formie bonusu, tak jak w przypadku na przykład Batmana Arkham Asylum, jak zrobiłem wam bonus z kwestiami fabularnymi i dodatka, dodatkami takimi w związku z zbieraniem przedmiotów. To może kiedyś po prostu do tego Kangurka Kao za jakiś czas, nie, na pewno nie od razu i na pewno nie szybko, dołączę odcinek specjalny, w którym pokazałbym wam tą dodatkową krainę z bagnami, która uważam, że naprawdę klimatycznie stała bardzo dobrze. Miałem okazję akurat rozegrać ją bodajże tylko dwukrotnie, ale bardzo mi się podobała, chociaż widziałem tam pewne braki, które do, sprawiały, że ta kraina wydawała się taka niekompletna w pewnym tego słowa znaczeniu. A wydaje mi się, że tam albo nie było nawet nowych soundtracków i po prostu słyszeliśmy już to, co znamy, Albo był jeden, który się powtarzał w kółko, ale nawet już tego, no mówię, to już mam tutaj takie dziury w pamięci, to nie jest u mnie tak utrwalone jak ten Kao, yy, którego, co pewnie wielu może zaskoczy, przeszedłem pewnie w swoim życiu ze trzydzieści, jak nie więcej razy. To jest jedna z tych takich gier mojego dzieciństwa i nostalgii, do której wracam sobie aktualnie raz na przynajmniej dwa lata. A jako że szybko idzie tę grę ukończyć, to też no, większość rzeczy tutaj znam tak naprawdę na wylot. Chociaż jak widzieliście, też parę razy się głupio skułem w niektórych <laughs> miejscach, więc wiem, że to nie wygląda jak jakiś tutaj weteran, ale no zdarza się i tak, słuchajcie. A ten Kao na przykład w odróżnieniu do Raymana Forever ma dużo więcej mechanik, które na przykład, szczególnie jeżeli chodzi o hitboxy, czy w ogóle o jakiś taki sensowny balans rozgrywki, są po prostu bardzo losowe i nie da się tutaj w żaden sposób przeciwdziałać. Po prostu trzeba mieć czasem farta albo mm, gra nam pokaże, gdzie nasze miejsce. No ale dobra, już się nagadałem, słuchajcie, żeby <laughs> troszkę jeszcze ten odcinek przedłużyć, bo no trochę nie lubię, jak odcinki są aż takie krótkie. Chociaż chyba rekordowy, najkrótszy odcinek był z Binding of Isaac, który trwał mniej niż dwadzieścia minut. No dobra, raczej nie będę, będę starać się robić dłuższe, chociaż przypuszczam, że przyszły odcinek też może być, słuchajcie, yy, dość krótki. No ale postaram się, żeby jednak te dwadzieścia pięć minut tam było. Jeżeli seria z Kangurka Kao wam się podoba, to słuchajcie, zachęcam was do subskrypcji kanału, aby być na bieżąco. Pojawiają się odcinki z tej gry co trzy dni o godzinie dwudziestej, więc aby nie przegapić, to możecie sobie kanał zasubskrybować, dać też dzwoneczek, no i wesprze to na pewno też moją malutką działalność oraz pomoże wam być na bieżąco z moimi filmami. A mamy też dużo innych serii, obecnie prowadzę pięć serii naraz, więc jest z czego wybierać, a jeżeli nie macie z czego wybierać, to napiszcie swoją ulubioną grę w komentarzu, a ja się do tego ustosunkuję. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia w następnych odcinkach serii Kangurek Kao. Cześć!